Witam w niedzielę, 27 chyba, tak, 27 kwiecień, z godziny 7 rano. Zrobimy dzisiaj, przeczyszczę sobie kociołek sam i zobaczymy, ile w wyczystce zebrało się gdzieś ostatnio 2 miesiące temu wygrzebywałem stamtąd ze dwie łopatki. Myślę, że teraz też będzie ze dwie łopatki tej sadzy. I zobaczymy komin, jak wygląda z dołu do góry, tutaj przez dół. Kamerkę tam włożę i zobaczymy, jak to będzie. Także kocioł do czyszczenia dzisiaj mam. Komin, ocenić stan komina <clears throat> oraz zrobić z tymi baniakami porządek. Dlaczego? Dlatego, że ten jest cały czas pusty, większy, a ten jest cały czas nadojony. Zobaczcie, co tutaj się stało. Czyli spuszczę z nich wodę i zobaczymy ciśnienie, jakie jest, i dopompujemy tego ciśnienia. Przód kotła jest wysprzątany mniej więcej. Tutaj poskrobałem, poszurałem, że tutaj nic nie widać, żadnych zasieków, nic nie cieknie. Dół wygląda w ten sposób. O, wypadła ta, dobra, zaraz ją tam wepcham. To jest takie. To, co tam było, to jest taka wełna. Ona wchodzi tutaj między ceramikę a górę kotła. No, ja tam czyściłem szczotką, ja nie zobaczyłem. Także trzeba ją poprawić. Zobaczcie, jak ceramika wygląda. Powiem wam, trzeci sezon. No i wygląda nieciekawie. Jest tutaj poprzepalana. Się tutaj po brzegach, tu w tych miejscach widać takie, jak to by, o. W ten sposób. Także no, ceramika będzie jeszcze następny sezon i do wymiany, tak mi się wydaje. No zobaczymy. Teraz zacząłem tutaj skrobać od tyłu. Zobaczcie, ile tego jest ulepku. Dużo nie ma. Dużo nie ma. Przypominam, że kocioł też był tutaj sprzątany około 2 miesiące temu. Tutaj było to wszystko skrobane. Zaraz to zeskrobię, wyodkurzam i zajmiemy się wyczystką. Także kociołek mamy wysprzątany w środku, poodkurzany, poskrobane. To był tylko taki osad, znaczy takie paprochy były. Nic się nie klei, żadnej mazi nie ma, a przypominam, że cały sezon praktycznie Rzadko kiedy paliłem czym innym niż sosna. Sucha sosna. Jeszcze tutaj leży ta sosenka, bo jeszcze tutaj, o tutaj akurat trochę buku mam. Ale taką sosną. Taką sosną było palone. Takich gdzieś mniej więcej takie szczapki, może niektóre były trochę większe. Buku to bardzo malutko. W ogóle nie ruszyłem. To jest jeszcze buk, który został tam sprzed 2 lat. Także go delikatnie tam, delikatnie takie kawałki co były, nie na kupce, to popaliłem. Także nic nie ma, nie macie co się obawiać. Jeśli chcecie palić sosną, latarkę zostawiłem. Jeśli chcecie palić sosną, nie macie co się obawiać. W tym kotle w Atmosie nic się nie dzieje. Gdzieś tam widziałem jakieś filmy kiedyś MPM-ów, to były całe zalepione ściekło. Nie wiem dlaczego, może inna konstrukcja. A może ktoś palił mokrą sosną. A tutaj sam mam przetestowane na własnym kotle, na własnej skórze, że tak powiem. Suchą sosną, jak się pali, to kocioł wygląda tak jak widzicie sami. Dobra. Zakręcam tutaj to, wyczystkę górną i biorę się za wyczystkę teraz kominową. Wyczystka już otwarta. Worek przygotowany z łopatką na sadzę. A ile tej sadzy tam jest? Już patrzymy. Już patrzymy, ile jest tej sadzy. O, dwie łopatki będą. Tak to wygląda od dołu. Zaraz wyjmę. Tylko telefon odłożę. Dwoma ręcami będę worek trzymał. Wyjmę i zobaczymy, co siedzi w środku w kominie. Wygrzebane. Niecałe 3 łopatki. Trochę się porozsypywało. O, jak widzicie, a zobaczcie, jak to wygląda. Jak to wygląda. Suche. Suchy po prostu popiół drzewny. Nic takiego. Nic takiego się też nie dzieje. Dobra, ja wkładam telefon do komina i zobaczę sobie też przy okazji, jak to wygląda. Ok, światło włączone w telefonie. Lecimy. Nie będę widział, czy tam dobrze będzie widać. Zaraz sobie zobaczę, co się nagrało. Może bez latarki będzie lepiej. A może było dobrze. Dobra, zobaczyłem sobie, jest całkiem fajnie. A teraz jeszcze raz, tylko już bez latarki. Głębiej go tam włożę.
O, wydaje mi się, że komin na pewno jest czysty, także czyścić go nie trzeba. Nic tam nie ma, nic nie jest przylepione, jest wszystko suche, także jest ok. Dobra, no ja se to sprzątam, wynoszę i zaraz będę się zajmował tymi naczynkami. To może zrobimy inaczej. Kociołek wyczyszczony, jak widzieliście. Z wyczystki tyle. Niecałe 3 łopatki. A zaraz będę się zajmował właśnie tymi baniakami, ale to może podzielę ten film właśnie na dwa. Jeden o czyszczeniu kotła i o zużyciu może opału. Pójdziemy zaraz, zobaczymy, ile zużyłem. Jakoś wam to jakoś powiem. A drugi film będzie właśnie o robieniu porządku z tymi bańkami. Także zapraszam, chodźcie. Zobaczymy, ile opału w tej zimie, w tym sezonie mi poszło. Jak widzicie, słoneczko świeci dosyć ładnie. Cześć piesku. Dosyć ładnie świeci słoneczko. To już jest nowe drewno. Zamówione miesiąc temu. Jeden filmik był, jak zamówiłem pierwsze 5 metrów tego buku i tutaj potem gdzieś za 2 tygodnie mi przyszło drugie 5 metrów, tylko tak byłem chory, że po prostu nie nagrałem tego. Także mamy 10 metrów buku już na tą zimę. Co będzie, chyba mi się wydaje, nie na ten sezon, tylko na poprzedni. Słoneczko ładnie świeci. O, bociany na żywo, jakby kogoś interesowały. Ładne ptaszyska, duże, rosół by był. <laughs> No nie, żartuję. No dobra. Także ładnie jest. W tej chwili jest na słoneczku, jest dosyć ciepło, a rano było po piątej minus 1,5 stopnia. Jeszcze zobaczcie, to białe tam na trawie to jest szron. A to już gdzie jest słoneczko, to już jest ładnie rozmarznięte. No dobra. Nagrywa się, nagrywa się. Pokażę wam, ile zostało tutaj tego drewna z tamtego sezonu. Jakby ktoś tam był zainteresowany, to może sobie cofnąć filmiki i zobaczy, ile było. Sosny mi zostało, miałem 10 metrów sosny na tamten sezon. To jeszcze zostało mi tutaj jeden taki na długość sosenki. Jeden taki, no tyle. I tutaj jeszcze połowę. To jest, dosycha sobie, te kawałki to jest jesion. W tamtym roku go przywiozłem. Nie wiem, czy już jest suchy. Będzie suchy, to kiedyś też zrobię z tego jesiona, jak kiedyś mówiłem. Także poszło mi niecałe 5 metrów sosny. <clears throat> Niecałe, przepraszam, 10 metrów sosny. No policzmy, że 9 metrów sosny zużyłem. I złożyłem, jak zobaczycie na filmach, tutaj leżało trochę Jak to się nazywa to drewno? Olchy. Tutaj leżało jeszcze trochę olchy, co mi się nie zmieściło tam, zaraz tam przejdziemy. Leżało trochę olchy i tutaj leżało trochę buku, takie większe kawałki i trochę jesiona. To popaliłem. No to niech tu będzie tego wszystkiego metr. To będzie razem 10 metrów i tutaj coś leżało. Kawałek, jakieś takie kawałki. Niech razem będzie 10 metrów, no 11 załóżmy. Liczmy 11 metrów zużycie drewna na dom 160 metrów. Piętrowy. Parter i piętro jest ogrzewane. Tu jeszcze orzech leży, się suszy. Chciałem go przerąbać, ale nie wiem, kto to przerąbie. Może go pociąć na mniejsze kawałki, żeby go spalić. A tutaj mam olchę. Olchę i buk nieruszony, który mi przyszedł w tamtym roku, albo 2 lata temu, już nie pamiętam. Nie, chyba w tamtym roku. No nie wiem, co tam zamawiałem, nie pamiętam, żeby trzeba było cofnąć filmami, co ja tam zamawiałem. Także to tyle, widzicie, dużo, dużo nie poszło. No zresztą zima nie była jakaś tam mroźna za bardzo. Dosyć ciepła była, to i mniej opału poszło. No dobra, to tyle w tym filmie i do zobaczenia w następnym.